Dzień dobry, szczęść Boże. Witaj. Tego poranka, gdy trzeci dzień Adwentu się rozpoczyna, czytam przeznaczone na dzisiaj słowo z Księgi Izajasza. Robię sobie notatki z modlitwy, które też będzie mnie niosła przez cały dzień dzisiejszy. No jest to piękne słowo, jedenasty rozdział Księgi Izajasza, że Pan zapowiada Mesjasza, na którym spocznie Duch Pański, duch mądrości, rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Ale wiesz, te słowa się wypełniły i wypełniają w Jezusie Chrystusie, ale Jezus daje nam przez swego Ducha udział w swoim życiu. Dlatego też jest to słowo o mnie i o Tobie. Oto od momentu Chrztu Świętego jest z nami Duch Święty, Duch Jezusa. Przez bierzmowanie jesteśmy uzdolnieni, żeby głosić Słowo, żeby to Słowo wprowadzać jeszcze głębiej w życie nasze, czy życie Kościoła, życie społeczne. No więc to jest taka moja pierwsza myśl, taka wdzięczność się rodzi od samego poranka bycia z tym Słowem, wdzięczność za Ducha Świętego, za tego, który daje mi myśleć, czuć i żyć coraz bardziej jak Jezus. Natomiast bardzo mocno wybrzmiewa i to mnie porusza w tym słowie, a mianowicie no, każdy wie, jak wygląda ekosystem, kto kogo zjada, tak, jak to tam wygląda, zwierzątko takie zjada to zwierzątko, a to potem jest zjedzone przez tamtego. Wiemy, że są niebezpieczne zwierzęta różnego rodzaju. I oto czytam, wiecie, i cały Kościół to dziś czyta. Wilk zamieszka z barankiem, pantera z koźlęciem, razem leżeć będą, ciele i lew paść się będą pospołu, krowa, niedźwiedzica przestawać będą ze sobą przyjaźnie. No i ten ósmy werset jest poruszający. Niemowlę igrać będzie na gnieździe kobry, dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. To jest pewna wizja pokoju. Tam, gdzie jest Duch Pański, tam, gdzie ludzie coraz bardziej przyjmują Ducha Jezusa i chcą żyć jak Jezus, tym bardziej rozlewa się pokój. I oto my mamy być tymi, którzy niosą pokój. Tak sobie zapisałem właśnie, umocnieni Duchem Świętym, wnosić pokój w dzień dzisiejszy, w ludzi, których spotkamy, w sytuacje, które nas zastaną, te, te spodziewane i te niespodziewane.
No właśnie, dlaczego? Bo do Pana, do korzenia Jessego, do Jezusa przyjdą po radę i wszystkie narody będą poznawały właśnie Pana i przez to będą zmieniały swoje życie. To jest piękna wizja, w której my mamy swój udział. Dlatego zadanie na dzisiaj będzie takie: wnoś pokój. Słowem, spojrzeniem, gestem. Może poćwiczymy trochę, że nawet jak się zdenerwujemy, to yy, zrobimy to z uśmiechem, yy, bez jakiejś smętnej miny i groźnej. Wnośmy pokój przez yy, niesienie słowa, przez yy, błogosławienie, obyśmy byli zwiastunami dobrej nowiny. Dobrego dnia w modlitwie, dobrego dnia w pracy, dobrego dnia z rodziną. No po prostu, niech Pan jest z wami. Pozdrawiam.